Do końca listopada 2020 roku potrwa powszechny spis rolny. Tym razem jest inny od poprzednich, między innymi ze względu na sytuację epidemiczną. Rekomendowaną metodą jest samospis internetowy.
Powszechny spis rolny jest badaniem pełnym i obejmuje swoim obowiązkiem wszystkich rolników. W kraju ich jest około 1,5 miliona, na terenie naszego województwa ponad 29 tysięcy. Powszechny spis rolny jest ogromnym wyzwaniem dla całej statystyki publicznej i po raz pierwszy podstawową formą realizacji tego spisu jest samospis internetowy.
Jest to metoda, wydaje się, najłatwiejsza i najwygodniejsza do zrealizowania, ponieważ w dogodnym czasie możemy się zalogować przez stronę internetową Głównego Urzędu Statystycznego do aplikacji spisowej i wypełnić tę ankietę, podając wymagane informacje.
Inna metoda to spisanie się za pośrednictwem infolinii telefonicznej, kiedy rolnik sam dzwoni pod wskazany numer lub w drugą stronę, gdy to rachmistrz dzwoni do rolnika.
Taką bardzo powszechną również formą realizacji obowiązku spisowego jest infolinia statystyczna, jest infolinia spisowa, gdzie rolnik może zadzwonić pod numer 22 27 i 5 dziewiątek i wybrać opcję Spisz się przez telefon. Za pomocą tej infolinii można również uzyskać wsparcie merytoryczne, ale też zweryfikować tożsamość ankietera czy rachmistrza spisowego.
W naszym regionie już wielu gospodarzy spisało się samodzielnie przez internet i okazuje się, że to nie był dla nich duży problem.
Zachęcam też wszystkich gospodarzy do spisania się w ogólnopolskim spisie rolnym, który trwa od początku września. Jest to bardzo łatwy proces, tak naprawdę zajmuje około pół godziny. Można to zrobić samodzielnie, bez udziału innych dodatkowych osób. No i dzięki temu wesprzeć całą tą akcję.
Prowadzimy gospodarstwo rolne w Jarnołtowie o powierzchni 200 hektarów. Spis rolny, spisaliśmy się już przedtem i to można powiedzieć prosto, pół godziny nam to zeszło i żadnych problemów nie było, sprawa załatwiona, także zapraszam wszystkich do tego. A jeszcze jak ktoś się spisze przez internet, można powiedzieć, ma szansę na nagrodę.
Także w gminach dla rolników utworzono punkty spisu rolnego. Gospodarze, którzy nie mają dostępu do internetu oraz chcący skorzystać z pomocy rachmistrza, tak jak w gminie Dąbrowa, mogą przyjść w godzinach pracy urzędów gminy i spisać się.
Warto wiedzieć, że w wypadku skorzystania ze spisu telefonicznego nie możemy wybrać dogodnego dla siebie momentu, dnia czy tygodnia. Dlatego Urząd Statystyczny w Opolu zachęca, by spisać się jak najszybciej, samodzielnie.
Ważne, żeby każdy użytkownik gospodarstwa rolnego podjął wyzwanie w tym spisie, wypełnił swój obowiązek i się spisał.
Pamiętaj, spis rolny 2020 przez internet trwa. Nie zwlekaj i wejdź na stronę internetową spisrolny.gov.pl.